Witamy na misterium Stonera Polskiego! My wywoływacze! My typy pokorne! My czułe kontenery transportujące wam większe. I jak światłonosz pragniemy spiętrzyć z wami rynsztoki, spalić tabuny tabu, dorodne i wyrodne. Gotowiśmy prać wam chusty na białym kamieniu. Nie ma różnicy pomiędzy naszą filozofią, naszym stylem życia i naszą sztuką. To jest to, co robimy. Jesteśmy tym, co robimy.
Rozważania o czarnej magii, archetypie Gorgony i pogańskich źródłach chrześcijaństwa na marginesie Malpetwisa.
Mama Dżaga, władczyni przepowiedni Dana Dana, przepowie ci przyszłość jak ta lala. Będzie dobrze, źle, przyjdą dzieci, forsa, czy spotka cię miłości fala. Zapytaj mamy, to słowiańska przepowiednia, co ludzi z nóg zwala. Zapytaj mamy, a wrócisz do domu i zaśpiewasz pod nosem la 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 la.
Petowane dla pojary, żywcem z epoki brąz palce unaoczniają trupiejące żuchnąc pory, iż zrzasnąwszy się zżymasz. Moczysz mrówę? Czy preferujesz raczej prokremację?
Smutno nam patrzeć, jak prawie przewracasz się przez świński ryj. Nam jest smutno, ale on uśmiecha się do ciebie. Hipnotyzująco różowy wieprzek szczerzy zęby spotykacza z napisem Magia mięs.
No a co tam u ciebie słychać za grzejnikiem?
Osoba hoduje krety. To nieprawda. Tak naprawdę sama jestem kretem, mówi osoba. Nie mieszkam w mieszkaniu, tylko w wielkim kopcu. Nie śpię w łóżku, tylko w mokrej ziemi. Zjadam zamordowane przeze mnie robaki.
Wykonuję słowo w stronę portalu, wypełniam stronę portalowymi słowami. Jestem w drodze do pracy, a ludzie w portalach mówią dzień dobry, guten Morgen, salam, buen dia, hujambo, spierdalaj.
Nadczuła sekwencja, plaża w przestworzach albo suchy dok pęknięty jak pękł i zorza. I mądrość i znak na niebie, paranoja wierzeń.
Mozaiki kolorowe z rozbitych butelek, cebule zamiast wieży. Góra lodowa płynie przez miasteczko. Droga do Atlantydy to jednak złudzenie. W rozłożyste autobusy goniące na prędce z piórami na dachach, bez rur wydechowych, w budowle bez dachów. Nie zdążono domknąć konstrukcji, przekroić tornado, wyregulować zasysanie świata, kiedy sztorm w mieście wiatr się nie mieści. Czy mogę sprzedać ci księżyc?
Jestem małą muszką owocówką, przyleciałam na ciebie popatrzeć. Dwóch typów skrobie tynk budynku. Jeden podaje drugiemu obierki ze ściany. Potrzymaj, powiedział pierwszy. Co słucham, powiedział drugi. Potrzymaj. Na co się patrzysz, powiedział pierwszy. Obierki zaczynają się ruszać jak dżownice i układają się w napis, który na nas patrzy. Urodziłam wielkie słońce, ale nikomu o tym nie powiedziałam. Było tak wielkie, że rozerwało mi srom. Długo leżałam, użalając się nad sobą, ale przyszedł dzień, w którym chwyciłam igłę i nitkę i zaszyłam swój strom. I przestał on krwawić.
Jestem w drodze do pracy, w jednej z moich głów rozbrzmiewa poema. Moja twarz to rozczarowanie. Trwam w niej już długo, obmywany bezdotykowo stale i zapominam, dokąd mnie mają prowadzić wyrazy, tym bardziej nogi. Trwałem, trwałem wcześniej, trwałem już wcześniej, trwałem tu już wcześniej, trwałem tu wcześniej, trwałem wcześniej, wcześniej.
Mięso udziela nam swej istoty. Ono nam ją demonstruje, choć nie trudzimy się, by o tym myśleć. Przez chwilę przestraszony bardziej ode mnie. Uniósł łeb w moją stronę, a jego spojrzenie wydało mi się pełne zdziwienia i pobłażania. Trzymaj się, kawale bydlaka. Jeść, jeść, jeść. Domofon jeść. Rzuciłem się na drzwi jeść. Wepchnąłem w nie klucz jeść. Dopadłem do lodówki i jeść, jeść, jeść. Kanapka z szynką, pomidorem i ogórkiem to słynne masło roślinne. O Boże, mój Boże. Jeść.
Spojrzenia z portali mnie atakują. W którą ze stron mówisz? Jakiej poemy? Jakiej poemy?
Na karmazynowym tronie siedzi kobieta w ciemnych okularach, z wielkim dżontem w prawej ręce i kurą pod pachą. Ubrana w jakąś dziwną szatę płaszcz, czerwoną bluzę Adidasa, na głowie ma dzierganą czapkę, a długie, szare włosy splecione ma w warkocze. Wygląda jak słowiański Snoop Dogg, myśli Eli. I to w swojej Snoop Lion era. Z głośników leci piosenka, którą zna, ale nie może przypomnieć sobie, co to.
To LSD, A$AP Rockiego, kochanienka. Lubię ten klimacik. Bierze łyczka, a mama Jaga bierze porządnego buszka i odchrząkuje, zanim zacznie swoją pieśń. A pieśń brzmi tak.
Trwałem, trwałem wcześniej, trwałem już wcześniej, trwałem tu już wcześniej, trwałem tu wcześniej, trwałem wcześniej, wcześniej.
Wypuszczasz z siebie głąb słów. Gdyby wszystkie matki mogły cię teraz zobaczyć, wykładałyby karty na stół. Jesteśmy tylko prądem zamkniętym w obwodzie pokoju, włącznikiem dla zmarłej w rogu.
Napinam cięciwę z grzywy jednorożca, żeby utrafić szamana frazy, pamiętającego jeszcze mityczne czasy nieszuflady.
Jak plazma. Sny puchły jak izotopy. Chciałem dobrze, robiłem dobrze i źle, więc żyłem źle. Jesteś więźniem swego ciała. Duszy wcale nie ma w tobie. UFO to my.
Mam super filmia w ogóle.
Zaczęło przybierać makabryczne pozy. Słychać było trzask łamiących się kości. No całkiem ładniutka, ładniutka ta twoja laska. Szkoda, że ją zabiłeś. Co? Nie, w sumie to nic, na razie. Ciało kobiety upadło na łóżko. Zmasakrowane i zimne. Mężczyzna przylgnął do niej, zanosząc się histerycznym szlochem. Od tamtego wydarzenia ciało żony zamieszkało w szafie, a on spał na podłodze. Przestał chodzić do pracy i spotykać się z ludźmi. Dzień w dzień upijał się do nieprzytomności. Raz zrozpaczony otworzył szafę i zaczął się brandzlować. Gdy doszedł, zamiast spermy z jego fiuta wyleciał nietoperz. Dzięki za uwolnienie z piekła, frajerze! Spierdalaj! Z chęcią! Lecę się zabawić! Nietoperz wyfrunął przez okno. Kilka minut później w całym mieście rozbrzmiała symfonia syren policyjnych, strażackich oraz pogotowia. Budynki płonęły, samochody eksplodowały, a ludzie biegali po ulicach.
Praktyką rewolucyjną jest dla szpili udaremnienie sztywności męskiego członka, ponieważ wzwód symbolizuje dominację i zagrożenie penetracją.
Dla hetero i homoseksualnych genitalistów przedmiotem aktywności seksualnej jest powtórzenie tożsamości seksualnej zgodnie z właściwymi funkcjami anatomicznych organów. Erekcja, ejakulacja, orgazm. Proces stopienia się w jednie z całą przyrodą przyjmuje za punkt wyjścia swoiste odbóstwienie mężczyzny za sprawą pozbawienia go potencji.
Wielka Macierz uśmiechnęła się dziwnie. Od teraz ty będziesz rodził dzieci w jajach, rzuciła.
Najpierw odróżniono cztery żywioły: wodę, ogień, powietrze i ziemię, wynurzone z bezgranicznego chaosu. Następnie w renesansie odkryto trzy zasady łączenia żywiołów: siarkę, rtęć, sól. Lecz dopiero dzięki idei wiatru, tego co porusza, i idei ciszy, tego co bezwładne, alchemia poznała sekretne prawa transmutacji.
Co sądzisz o fizyce? O fizyce sądzę, że to bardzo ciekawa dziedzina wiedzy i że mógłbym być również fizykiem, gdybym chciał. Kim jest twoja przyjaciółka? Maruszka Krese. Co robisz z nią? Najpierw mówię jej dziewczynko, Maruszka, sikso, mamina, a potem wyrzucam ją z pokoju, bo muszę pracować.
Mag oznajmił Laurze, że jedynym sposobem otrzymania kamienia filozoficznego jest transmutacja siebie w tenże. Na kardynalnym etapie procesu sporządzania alchemicznego opus magnum będzie musiała poddać kalcyfikacji własną tkankę mózgową, dzięki czemu zmianie ulegną prędkości, kąty i kursy przemieszczania się wiatrów w mózgu. Jeśli procedura się powiedzie, Laura wywoła w sobie widzenie poklatkowe na podobieństwo stanów psychotycznych.
Nie potrafisz pogodzić sztuki z kobietą. Rzeczywiście. Myślisz, że dlatego artyści są zawsze smutni? Mhm. Prawdopodobnie. Jak to się skończy? Także galaktyki zagrzechoczą w suchym trzasku. Także człowiek stoi oniemiały, ponieważ ledwo może uwierzyć, że błysk jest taki materialny.
Oto demoniczny wuj Kasawiusz, człowiek o szemranej przeszłości, który dorobił się ogromnego majątku, gromadzi przy łożu śmierci swych krewnych w gotyckiej posiadłości Malpetui. Oto, jak można się domyślać, rozpocznie się szereg wydarzeń, to jest tajemniczych wypadków, zaginięć, morderstw, zawiązywania sojuszy czy wchodzenia w romanse typowych dla konwencji horroru.
Mieszczańska racjonalność musi zmierzyć się ze zjawami.
Nowe centrum, które, jak mi powiedziałeś, wyrwało się z twojej pracy, zawiązało się w tobie i poczęło niczym objawienie? Chociaż nie mogłem dokładnie zrozumieć, o co chodzi, było dla mnie jasne, że chodzi o tamto drobne przesunięcie.
Co to za metropolia? Co to za miasto? Co to za centrum z tymi molochami wypełnionymi ludźmi, z ludźmi, którzy nie są mrówkami, chociaż tak można pomyśleć, patrząc z zewnątrz. Kiedy jednak zanurzymy się w środku, kiedy wchodzimy w to miasto, zaczynamy dostrzegać chaos. I nadejdzie koniec, którego nasza kultura wyczekuje już właściwie od samego swojego początku. Będzie można się od niego uchronić, czy po prostu weźmiemy w nim udział. Koniec świata stał się spektaklem, który chcemy przeżyć, przekonani, że to właściwie my jesteśmy tak wyjątkowi, że to nam będzie dane oglądać całość z góry.
Tego wzmacniania wody nadpłyną. Czujecie się już glonicznie? Na czarną Madonnę i Sochaczew, na wszystko, co mi płytne. Wzywam was, India Sadowska i Kamil Kopacewicz. Objawcie nam hydromedytację.
Nawiązują połączenia i wydobywają przesłonięte znaki. Kapłanki, bogini Sawy. Opiekunki rolnictwa i gospodarki wodnej. Sawianie kiedyś przylecieli z kosmosu. Być może na komecie. Całość objawionej wiedzy nazywamy hydrognozą. Hydromedytacje są praktykami.
Wieki później obecność Sawian jest niepewna. Kapłanki Sawy utrzymują ich obecność poprzez rytuał. Uobecniają ryboosoby w rozmowie i działaniu. Dostały zadanie pokazywania tego, co jest związane i tego, co może być powiązane.
I czuję się glonicznie. Drugi czwartek. Kobiety unoszą ręce wysoko do betonowego stropu. Czas głębokiego burczenia powalającego drzewa. Chłopak przyszedł na lekcję drugą. Rezonans. Nauczy się wydawania dźwięków zdolnych przestraszyć czaplę.
Śmierć będzie chwilą uniesienia, dlatego dosiadam kosa. Podniebny harnaś pruje przez góry, strach będzie pragnieniem powrotu. Tam, gdzie odcinka kończy się tęcza. Kładę brodę na pierś, spadam z kosa.
Moja duchowość ma kształt gładkiej kuleczki, obracam ją w palcach jak lód, z pośpiechem. W środku ma ogon, żółty i nieruchomy, robi się twardsza, kiedy robi się mniejsza. W gardle utknął mi śpiew.
Zauważam, że mój ukochany pachnie jak wyraźne dziecięce wspomnienie, że ma w sobie cement, paloną trawę i szpik o smaku mrożonej truskawki. Miączko już po nauce tańca parzy kark jak pomarańcz, a kark nic nie pamiętna. Brudne ciało, kto to powiedział? Nikogo tu nie ma, przepraszam. Włączyliśmy dyktafon, nagraliśmy mnie i te dźwięki, wysłaliśmy moim rodzicom. Patrzcie, wasza córka nie wstydzi się bycia dzieckiem.
Nakurwiaj, druidzie.
Pewnego czarującego sobotniego popołudnia Paw postanowił wspiąć się na wyżynę poczucia obowiązku i spłacić dług obrosły kilkutygodniowymi odsetkami. Zerkając na powtórki paradokumentów, jego najulubieńszym jest W7, Wydział do walki z hakerami czakr. Tuż przed wyłączeniem odbiornika przez Pafa na ekranie ukazała się grobowa głowa prezentera. Wygrawerowała ustami komunikat. Proszę Państwa, wygląda na to, że Wawel znów odżył i szturmuje Warszawę. To już trzeci raz w tym roku. Uprasza się o ścisłe respektowanie nakazu zamykania różdżek w pancernych szafkach. Zapraszamy do magicznego Krakowa.
Co ma do tego historia ludzkości? Dywany do czuł i do trzepania, że Azor to wcale nie pies? Jedziemy, ja i mój kret. Handryczyć z kolędnikiem to może każdy aniołek. Kaligula gadki w zoo to jest jak robienie fikoła, z którego robisz jeszcze jednego fikoła, albo robisz sobie z tego bekę. Koniec żartów. Czy ty właśnie obaliłeś solo całą puszkę sardynek i popiłeś kremowym, wygazowanym piwem z importu? Ha, pamiętasz, jak junak dryndziarz wierci piętka powąchał dywan, o który przed chwilą otarł dupę? Moje dziedzictwo jest jak numa numa jej. Coś jak narośl na plecach, tylko na żetony. 1 z 10, ale to bulionerzy z zadury. Śmierdziak, pierdziak i kosędziak. Źródła pudla biją na górze dzieja, to podchujaszczy półwyspu pierdolonego papcia leży nad Biebrzą. Ważność wyboru mecenasa do spraw rozpierdolu stwierdza Jason. I co tu się dziwić, że wybierają takiego mecenasa i takiego Jasona. Boże jebadło.
Te ich dzień dobry, guten Morgen, salam, buen dia, hujambo, spierdalaj, moje zszarpane oksytocyny drżą.
Muszą nam pomóc niewinni czarodzieje. Czy jest na sali Andrzej Wajda? Kurde, powinien. No bo wzywamy jego niewinnych czarodziejów, którzy pomogą nam zamknąć ten portal fazy. Domański, Sagi, Jakimiszyn.
Znowu budzę się w nocy o 4:40. W letargu przemierzam ocean jak rekin, uzależniony od rzuconego cargo. Skazany na biernik, już dzisiaj nie zasnę. Stawiam opór falom.
Prawda? Jestem plama oceanu na Atlantyku, jestem naćpany rekin. Widziałeś kiedyś, jak strają gołębie? Różowy odbyt pulsuje miarowo. Łapiesz zaszłość między łbem a rybą. Będę rachować pneumatyczne kości twojego latawca orła. Słyszałem, że zadaniem tych ptaszków jest zdychać dla korporacji.
Słuchaj, młody synku. Słowa nie ocalają, ich brak nie chroni. To jasne, że ta poezja nie jest od tego, żeby przetrwać. Jak głos kukiela w Singapurze o 5:00 nad ranem, nasza skóra już wyschła po deszczu w Pasar Agung. Teraz światło tnie nas na rozgrzane plastry. Jak kamienie go w układzie seki, dzielimy wspólny oddech.
Nie bądźcie tacy kurwa niewinni czarodzieje. Abra, kadabra, Viagra, czakra.
Czakra.
Abra, kadabra, Viagra, czakra. Abra, kadabra, Viagra, Abra, kadabra,
czakra. Viagra.
Za dużo, ej, ej, za dużo, sorry. Za mało. Nie wiem, co teraz się stanie.
Po resztę zapraszam do 9. numeru Stonera Polskiego.
No, można wymienić.
A chciałbyś się to
No, to ciągle spada, nie? Już to ściągam, no.
Nie udało mu się bliknąć, to ja powiedziałem, że wziąłem.
<laughs> Nie udało mu się bliknąć, co to jest za wytłumaczenie? Dla chcącego nic trudnego.
Olga mi prześle za niego przelew. Dobra, mamy...
A będziecie używać naklejek do twarzy?
Ja będę tatuaże używał.
Ja coś będę tam, no.
Bo wydałam na nie 30 zł i bym nie włączyła.
Ja bym chciał make-up, gdzie jest Asia?
Asia, nie wiem, wiesz?